To ja, Dawid Vlog, a dzisiaj w innym otoczeniu, ponieważ otwieramy Moji Pops. No i mamy tutaj jedną figureczkę, bo nie wiedziałem, czy Wam się spodoba. I co jeden like będzie o jedną figurkę więcej. A więc robię cięcie i już zaczynamy. Przepraszam, że nie widzieliście, jak to otwieram, ale to dosyć ciężkie. Jeszcze nie patrzymy na samą figureczkę, która mi już zresztą wyszła. Najpierw popatrzymy sobie tutaj, jakie figureczki można zdobyć. Można z kolekcji Pets, Home, Nature, Travel, Music, Food, Sport i Glitter. I to są ultra rare, czyli ultra rzadkie. Oto w tych figurkach polega. Tutaj mamy, jakie twarzyczki się na jakie zamieniają. I tak. Może później, jak pod tym filmem na przykład będzie 10 albo nie, 20 lajków, to jak będzie, to może zdobędę ten zestawik. Wiem, że nie widać, bo ostrość jest strasznie nie łapie. A więc tak się prezentuje nasza śmieszna figureczka. To są fryteczki. I poczekajcie. I poczekajcie. Tak się prezentuje. Fryteczki są takie. Tutaj mamy takie zagłębienie na naszą twarzyczkę. A zresztą twarz mamy albo taką zaspaną, albo taką szczęśliwą. Tak się prezentują fryteczki. Jest piękna gwiazdeczka. I jeszcze szybciutko, dopóki jest grafika nawet ładna, to Wam pokażę. Ja bym chciał najbardziej o tego z food, tego ananaska, pineapples. A trafiłem takie fryteczki, jak już Wam mówiłem, i to jest to.
Chips. No i zaraz Wam pokażę, jak się prezentuje z tą twarzyczką. Ze szczęśliwą twarzyczką prezentuje się tak. A z tą piękną, zaspaną twarzyczką prezentuje się o tak. I jeszcze Wam coś pokażę, bo przed chwilą dosłownie to zauważyłem, że jak nie ma żadnych twarzy, to jest taki jakby znaczek komentarza. I możecie skomentować, którą Wy byście chcieli z figurek i czy chcecie następną serię, znaczy odcinek z tych figurek. A więc jak dzisiaj mieliśmy jedną taką saszetkę, to jak wbijecie jeden na przykład like, to będą już dwie saszetki w następnym odcinku. Więc do widzenia. I zachęcam do subskrypcji. Jeszcze raz powtarzam, to jest Mojy Pops, seria pierwsza.